Porucznik Borewicz z serialu zero siedem Zgłoś się zawładnął sercem niejednej kobiety. Przystojny, tajemniczy i odważny, działał jak magnes na wszystkie piękności, jakie stawały na jego drodze. Z kim spotykał się popularny milicjant? Przypominamy, serial o poruczniku Sławomirze Borewiczu był jednym z najpopularniejszych seriali kryminalnych. Bronisław Cieślak, który wcielił się w główną rolę, niewątpliwie uważany był za polskiego Jamesa Bonda. Kropka. Przystojny, sprytny, odważny, błyskotliwy, a zarazem szarmancki. W głównym bohaterze serialu zero siedem Zgłoś się kochały się miliony Polek. Fabuła serialu dotyczy działalności funkcjonariuszy M O Komendy Stołecznej Milicji Obywatelskiej, późniejszego Stołecznego Urzędu Spraw Wewnętrznych. Głównym bohaterem jest porucznik Sławomir Borewicz, zaś każdy odcinek stanowi osobną sprawę, w której prowadzi śledztwo. Tytułowe zero siedem pochodzi od kryptonimu Borewicza w komunikacji radiowej milicji, czytamy w opisie serialu. Serial o poruczniku Borewiczu był emitowany przez Telewizję Polską w pięciu seriach od dwudziestego piątego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku do dwudziestego piątego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Oznacza to, że produkcja obchodziła niedawno czterdzieści pięćlecie. Niestety w tym jubileuszowym roku zmarł Bronisław Cieślak. W dwudziestu jeden odcinkach pojawiła się plejada najlepszych polskich aktorów i aktorek. Urok osobisty porucznika Borewicza przyciągał kobiety jak magnes. W wielu wątkach pojawiały się obok niego kobiety. Sprawdziliśmy, które panie zabiegały o jego względy. Te aktorki zagrały kobiety Borewicza w serialu zero siedem Zgłoś się. Pamiętacie serialową sierżant Annę Sikorę czy prokurator Ołdakowską?